Niekwestionowaną stolicą Alzacji jest Strasburg, który mieliście okazję zwiedzać ze mną w piątym i szóstym odcinku mojego vloga. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, to gorąco zachęcam. Natomiast jest tutaj w Alzacji jeszcze jedno miejsce, którego absolutnie nie wolno pomijać, jeśli zwiedzacie Alzację, i miejsce, które nie mogę sobie wyobrazić lepszego pożegnania z Alzacją niż właśnie w tym miejscu. Na stronie informacji turystycznej tego miasta zostało ono opisane jako alzacki mikrokosmos, jako esencja Alzacji w jednym małym miasteczku. Chodzi o miasto znajdujące się w samym sercu Alzacji, otoczone bezkresem malowniczych winnic, położone między Strasburgiem na północy, Miluzą na południu, między Wogezami na zachodzie i Renem na wschodzie. Mowa oczywiście o Colmar. Jestem tutaj pierwszy raz, więc sam postaram się odkryć to, co tutaj warto zobaczyć i Wam to pokazać. Zacząłem swoją podróż od Tarte Flambée, ale o tym możecie więcej zobaczyć na odcinku ze Strasburga, jakby nie będę się powtarzał. Natomiast pierwszym miejscem, które warto zobaczyć, jest miejsce o wdzięcznej nazwie La Petite Venise, czyli Mała Wenecja. Nie wiem, na ile dobrze to zobaczycie, ponieważ właśnie z tamtej strony świeci słońce, ale nagrałem kilka ujęć przed chwilą, więc na pewno zaraz zobaczycie to piękne miejsce. Charakterystyczna architektura dla Alzacji, budynki z muru pruskiego. Dzisiaj jedna z głównych atrakcji turystycznych Colmar, a dawniej miejsce, w którym mieszkali wędkarze i pracownicy przemysłowi. Wraz ze swoją charakterystyczną architekturą, wystawami kwiatowymi, kanałami, to rzeczywiście Alzacja w jednym miejscu. Pierwsze wrażenie to taki mały Strasburg jak dla mnie. Po mniej więcej 2 minutach spaceru z Małej Wenecji dotarłem do dzielnicy, która się nazywa Dzielnica Handlarzy Ryb. I chyba taką kiedyś pełniła funkcję. Dzielnica handlowa, mnóstwo restauracji. Oczywiście za mną kanał, który widzieliście przed chwilą. Tutaj widzę restaurację, która się nazywa Restauracja Trzech Ryb.
Budynek, który przed chwilą widzieliście, a który znajduje się za mną, to budynek, który pamięta czasy schyłku średniowiecza, znajdujący się u zbiegu dwóch głównych ulic ówczesnego miasta. Dawny budynek urzędu celnego, zaprojektowany i wybudowany w XIV wieku, odrestaurowany w XVI wieku, w XIX wieku bodajże ze względu na jego zły stan myślano o jego rozbiórce. Zaniechano tego pomysłu, odrestaurowano ten budynek. Nie wiem, jaką pełni dzisiaj funkcję, jest na pewno atrakcją turystyczną. Chyba znowu trwają tu jakieś prace renowacyjne, wymiana bruku. W każdym razie budynek przetrwał tutaj kilkaset lat. Charakterystyczne dla Alzacji bociany, coś o czym mówiłem już przy okazji Strasburga, są symbolem Alzacji. Występują tutaj bardzo licznie, liczniej chyba nawet niż w Polsce. Często zostają tutaj na zimę ze względu na troszkę inny klimat, troszkę mniej uciążliwe zimy. Za mną kolejny punkt, kolejny ważny punkt na turystycznej i architektonicznej mapie Colmar. Chciałem powiedzieć Strasburga. Z tej perspektywy nawet podobny do katedry w Strasburgu, w takiej miniaturowej wersji kościół świętego Marcina, wybudowany na przełomie XIII i XIV wieku. W wieku XVI spłonął dach i szkielet tego kościoła został odbudowany, a podczas ostatnich prac renowacyjnych w latach 80. ubiegłego wieku odkryto tutaj, co też jest bardzo zbliżona sytuacja do katedry w Strasburgu, odkryto tutaj pod tym kościołem fundamenty budowli z wieku X, XI. Postaram się Wam go pokazać z każdej strony. Oczywiście gotycka budowla z czerwonego piaskowca.
Od razu obok katedry rzucił mi się w oczy kolejny charakterystyczny i ważny turystycznie element Colmar. Nie wiem, na ile Państwo widzicie napis za mną. Maison Pfister, czyli dom Pfisterów. Dom wybudowany w XVI wieku. O, być może tutaj nawet czegoś się więcej dowiemy. Tutaj jest taka krótka historyjka tego domu. Dom zobaczycie też za chwilę na nagraniu. W każdym razie wybudowany w 1537 roku dla Ludwika Scherera. Był to zamożny kapelusznik i kupiec. Odnowiony w 1577. Nazwa tego domu, Dom Pfisterów, pochodzi od nazwiska rodziny, która w pierwszej połowie XIX wieku ten dom odrestaurowała, rodziny Pfisterów. Mimo takich średniowiecznych, charakterystycznych elementów tej budowli, no jest to też taki pierwszy przykład renesansu tutaj w Colmar. Charakterystyczny budynek, bardzo ośmioboczna wieża i ten taki drewniany wypust, nie wiem jak to się nazywa, galeria chyba jakaś. No i z rzeczy jeszcze charakterystycznych w architekturze tego miejsca to te malunki biblijne i nie tylko, również świeckie na elewacji tego budynku. Kiedy nagrywałem swojego vloga ze Strasburga, to muszę przyznać, że było mi znacznie łatwiej, dlatego że była to moja kolejna wizyta w Strasburgu. Wiedziałem, co chcę pokazać, gdzie chcę iść, mniej więcej. Tutaj jestem pierwszy raz, trochę się błąkam po mieście. Mam nadzieję, że mimo wszystko coś ciekawego z tego wyciągniecie. Miasto zdecydowanie warto odwiedzić, a nawet powiem więcej, nie warto go omijać, będąc w Alzacji. Jest jeszcze jedna rzecz, którą będę chciał pokazać na samym końcu, więc pewnie ją zobaczycie za chwilę. Co można zrobić w Colmar, oprócz tego, że zachwycać się tą niesamowitą architekturą, tym alzackim klimatem, oczywiście zajadać się tarte flambée, zachwycać się alzackimi winami, Rieslingiem i innymi różnymi, bo jest ich tutaj wiele.
gatunkami alzackiego wina. Są tutaj też atrakcje turystyczne, jak na przykład pływanie łódkami po kanale, co gdzieś tam widzieliście. Jest tutaj mnóstwo muzeów, muzeum dla dzieci, muzeum zabawek, Muzeum Historii Naturalnej, które też w sumie młodszym turystom powinno się spodobać, to zawsze robi wrażenie. Jest też muzeum pewnego pana, którego nazwiska jeszcze nie będę podawał, dlatego że to muzeum jest mocno związane z Alzacją, z Francją, ale też z historią sztuki. Muzeum pewnego rzeźbiarza, który może jakby nie jest znany jako on, ale na pewno jego dzieło zna każdy z Was. Jego takie najpopularniejsze dzieło i mam nadzieję, że będę miał okazję mniejszą wersję tego dzieła dzisiaj pokazać na końcu. Więc jest co tutaj robić. Myślę, że można by tutaj śmiało spędzić weekend i się nie nudzić. Ja jeszcze chwilę pospaceruję, pooglądam, może nagram kilka jakichś fajnych ujęć. No i mam nadzieję, że tak jak powiedziałem, spodoba Wam się ten odcinek i że coś z niego wyciągniecie dla siebie. Nie teleportowałem się, dalej jestem w Colmar. Wspominałem wcześniej o muzeach, które możecie zwiedzać w tym regionie, w tym mieście. Jednym z muzeów jest Muzeum Augusta Bartholdiego, urodzonego w 1834 roku. Tutaj w Colmar rzeźbiarza, autora Statuy Wolności. Jest to jego najpopularniejsza zdecydowanie rzeźba. Tak jak wspomniałem, na pewno każdy z Was zna to jego dzieło. Dzieł jest więcej. Jego rzeźby można oglądać właśnie w muzeum, ale również w wielu miejscach w Colmar. Tym akcentem i tym najbardziej alzackim z wszystkich alzackich miast żegnam się z Alzacją, żegnam się z Alzacji z Wami i tak jak wspomniałem w 8. odcinku swojego vloga, w którym opowiadałem o tym, co będzie dalej. Dalej będzie krótka przerwa, a następnie prawdopodobnie polskie górskie szlaki. Mam nadzieję, że wszystko, co widzieliście do tej pory, Wam się podobało, że będziecie cierpliwie czekać albo niecierpliwie czekać na kolejne odcinki i że zobaczymy się już niebawem. Do zobaczenia na szlaku.